Świętego Pawła do Efezjan. A zatem zachęcam was ja, więzień w Panu, abyście postępowali w sposób godny powołania, jakim zostaliście wezwani, z całą pokorą i cichością, z cierpliwością, znosząc siebie nawzajem w miłości. Usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Jest jedno ciało i jeden duch, bo też zostaliście wezwani do jednej nadziei, jaką daje wasze powołanie. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich, który jest i działa ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. Z Dziejów Apostolskich. Wtedy Piotr przemówił w dłuższym wywodzie. Przekonuje się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby. Ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Posłał swe słowo synom Izraela, zwiastując im pokój przez Jezusa Chrystusa. On to jest Panem wszystkich. Wiecie, co się działo w całej Judei, począwszy od Galilei po chrzcie, który głosił Jan. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. Dlatego, że Bóg był z nim, przeszedł on dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła. A my jesteśmy świadkami wszystkiego, co zdziałał w ziemi żydowskiej i w Jerozolimie. Jego to zabili, zawiesiwszy na drzewie. Bóg wskrzesił go trzeciego dnia i pozwolił mu ukazać się nie całemu ludowi, ale nam, wybranym uprzednio przez Boga na świadków, którzyśmy z nim jedli i pili po jego zmartwychwstaniu. On nam rozkazał ogłosić ludowi i dać świadectwo, że Bóg ustanowił go sędzią żywych i umarłych. Wszyscy prorocy świadczą o tym, że każdy, kto w Niego wierzy, przez Jego imię otrzymuje odpuszczenie grzechów. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja. Słabo. Alleluja. Lepiej. Chwalimy Pana całym sercem, więc nie może być słabo. Pierwszy raz jestem w Bochni. Macie jak w Cieszynie dużo górek, krętej, wąskie drogi i remonty wszędzie. Więc mamy dużo z sobą wspólnego. Moi drodzy, dziś chcemy przyjrzeć się tematom jedności. Mam pół godziny, więc tak naprawdę go tylko tak dotkniemy leciutko z jednej strony, z jednego aspektu, bo to temat bardzo, bardzo szeroki, głęboki. Najpierw fundament. Co mamy na myśli, kiedy mówimy o jedności? I można mieć w głowie na przykład takie komunistyczne myślenie. Jak było w komunizmie? Każdy tak samo musiał myśleć, każdy musiał tak samo nawet wyglądać, każdy miał te same poglądy. Jedność to różno, to jednolitość. To jest myślenie komunistyczne. Tak naprawdę to jest myślenie, w którym jedność wprowadza się w jakiś sposób siłą i przemocą. Siłą i przemocą, w której zostaniesz zmuszony, by myśleć, robić tak, jak ja uważam. No może jeszcze nawet myślenie, tego myślenia nie widać, ale myślenie jest zbrodnią. Nie wolno ci myśleć inaczej. To jest jedność, którą wprowadza się siłą, jedność ludzka. No, w komunizmie mieliśmy to naocznie, widzieliśmy. Jak to wygląda, do czego to prowadzi. Mamy jedność, którą przynosi duch. Dzisiaj słyszeliśmy w słowie, usiłujcie zachować jedność komunistyczną? Czy było inaczej powiedziane? Usiłujcie zachować jedność jaką? Słuchaliśmy? Usiłujmy zachować jedność jaką? Ducha. No to jeszcze raz. Usiłujcie zachować jedność. O! Jedność ducha, a nie tylko jedność, która jest zewnętrznym jakimś pozorem. No właśnie na wzór systemu jedynie prawdziwego komunistycznego. Jedność ducha. To jest dla nas już pewien kierunkowskaz. To jest jedność, którą daje duch, którą przynosi duch. Doskonale pokazuje to Słowo Boże. Mamy w Starym Testamencie jedno miejsce, gdzie ludzie próbują uczynić siebie jedność. Ktoś kojarzy, co za miejsce? Gdzie ludzie próbują zbudować z siebie sami jedność.
Wieża Babel. Kiedy ludzie budują jedność po ludzku, bo zapominają o Bogu, to robi się z tego jedno większe zamieszanie. Jedno wielki, jeszcze większy chaos. I widzimy to, jak się tak działo w historii człowieka. Ludzka jedność, taka na siłę zbudowana przemocą, wywołuje ogromne podziały i nienawiść. Ale kiedy wstępuje Duch Święty, w dzień zesłania Ducha Świętego, to słyszymy szum, słyszymy, mm, widzimy ogień, ale mówi słowo jedną ciekawą rzecz. Wszyscy mówili różnymi językami i wszyscy rozumieli siebie nawzajem. W czasie grzechu przy wieży Babel ludzie mówili jednym językiem i nie umieli się dogadać. My w Polsce też tak mamy. Mówimy po polsku, a się ciężko nam dogadać. Tam, gdzie stąpił Duch Święty, ludzie mówili różnymi językami, a trwali w jedności. I to jest jedność, którą tworzy Duch Święty. Można ją nazwać jedność w różnorodności. To jest tak jak orkiestra. Głupio by było, jakby w orkiestrze były same na przykład trąbki albo same skrzypce. Taka słaba orkiestra, jak masz pięćdziesiąt skrzypiec. Żeby była orkiestra, to muszą być różne instrumenty. Muszą być różne głosy, żeby był zespół uwielbienia, różne tam przeszkadzajki, mniejsze, większe, muzyczne, by zabrzmiała w pełni piękno danego utworu uwielbienia. To jest jedność, którą tworzy Bóg. Jedność w różnorodności. Nie próbuję cię przyciąć, żebyś był ojciec, ojciec Pio dwa, Matka Teresa z Kalkuty numer piętnaście. To jest twoje powołanie. No nie. Inspirujemy się świętymi, inspirujemy się innymi ludźmi, ale Bóg każdego z nas stworzył wyjątkowo. Jesteś Jego wyjątkowym synem, wyjątkową córką. Dlatego Twoja droga i Twoja świętość też będzie inna. Dlatego jedność, którą mamy tworzyć, to jest jedność w różnorodności. I teraz tak, żeby ta jedność była realna, to Słowo Boże mówi nam dzisiaj: usiłujcie zachować jedność ducha dzięki, dzięki więzi, jaką jest pokój. Usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Ten pokój, hebrajski shalom, To nie tylko to, że się nie zabijamy. To nie jest brak wojny. Pokój, kiedy Słowo Boże, kiedy Biblia mówi o pokoju, mówi o pewnym działaniu Boga, właśnie działaniu Ducha Świętego. Tak Duch Święty tworzy z nas jedność, żebyśmy mogli trwać w jedności w rodzinie, w kościele, w społeczeństwie. Potrzebujemy pokoju. Pokoju Ducha Świętego. I co to za pokój? Mamy tu jeszcze świętego Pawła parę, trochę dopowiedzeń. Tu pokora, cichość, cierpliwość, znoszenie siebie nawzajem w miłości. Pokój to sposób, który Duch Święty we mnie chce złożyć, sposób funkcjonowania, działania. Paweł tłumaczy, Jezus pojednał nas z Ojcem i dał nam pokój z Bogiem. Byliśmy daleko od naszego Ojca. Żyliśmy jako buntownicy, pełni grzechu, zatwardziałości. Ale Jezus przyszedł na świat, umarł na krzyżu z miłości do mnie i do Ciebie, wziął na siebie całe zło i sprawił, że mogę trwać w pokoju z Ojcem. Mogę żyć jak syn, córka. Przez chrzest to się już zaczęło. Czyli mogę mieć pokój z Ojcem. Jak mam pokój z Bogiem, to mogę mieć pokój z sobą. I mogę wtedy żyć w pokoju z innymi. <clears throat> Ale Paweł dodaje, że to patrzenie, życie w pokoju wymaga patrzenia na drugiego i na siebie, jak patrzy Ojciec. Żebym ja mógł żyć w pokoju z samym sobą, muszę nauczyć się na siebie patrzeć tak, jak patrzy na mnie Bóg. Dopóki tak nie zaczniesz, to będziesz ciągle żyć w rozbiciu, w konflikcie, w braku jedności. Bo zaczynasz, zamiast myśleć o sobie, jak patrzysz po Bożemu, to zaczynasz myśleć, jestem wybrakowany, tego nie mam, tego nie umiem, brat jest lepszy, siostra jest lepsza, a sąsiad ma to, a ja tego nie mam. Zamiast żyć jak syn, córka Boga, w uwielbieniu i dziękczynieniu, bo tysiąc rzeczy masz, to się skupiasz na tym, czego nie masz. Jeśli żyję jako, patrzę na siebie, jak na mnie patrzy Ojciec, patrzę w pokoju. Inaczej trwam w ciągle rozpamiętywaniu historii, problemu. Boże patrzenie to jest patrzenie pokoju. Ale to też dotyczy patrzenia na innych. Jak patrzę na moją rodzinę.
Jeśli patrzę Bożym spojrzeniem, to będzie to niosło pokój. Jest taka obietnica w Ewangelii. Błogosławieni pokój czyniący, bo będą nazwani synami Bożymi. Jeśli czynię pokój, to widać, że jestem Bożym synem, że jestem Bożą córką. To będzie widać w moim życiu. Moi drodzy, <clears throat> i to jest coś, gdzie często jesteśmy niewierni. Ja jestem często niewierny. Pozwalamy sobie patrzeć na innych tylko po ludzku. Pełni pretensji, żalu, złości. Patrzę na drugiego z wyższością. Patrzę na drugiego i oceniam bez miłości. Patrzę na drugiego i jeszcze mówię, że problem to jest w nim, nie we mnie. To on się ma zmienić. Tak się denerwuje w domu, no bo ten się tak zachowuje. Syn, córka, ojciec, tata, mama, brat, siostra. Usprawiedliwiamy siebie w taki, taki niezdrowy sposób, mówiąc, że problem to jest we wszystkich innych, tylko nie we mnie. To nie jest patrzenie Ojca. Dlatego nie mam pokoju. W momencie, kiedy zaczynam patrzeć, uznać swój grzech, przyjść do Jezusa, ten pokój się pojawia. Pamiętam taką sytuację w moim życiu. Pokłóciłem się z jednym braci w klasztorze. A czasami się nam zdarza. E, zwróciłem mu uwagę, że robi coś złego. On się oburzył. Co ty mi tu gadasz? No, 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 no. Ja mu powiedziałem, co. Powiedział mi, co on o mnie myśli. Ja mu powiedziałem, co o nim myślę. Dokładnie. E, I wyszedłem. No i poszedłem się modlić. Wiesz, jak to jest? Jak się z kimś pokłócisz, to się strasznie kiepsko modli. To cię wewnętrznie rozrywa. Siedzę w tej kaplicy, modlę się i modlę i mi wewnętrznie w prawo, lewo rzuca. Mówię, no nie. Ale mi tak, jak, co, jak on mógł tak zrobić? Zrobił źle. Zwróciłem mu uwagę, jak on mógł mi jeszcze tak powiedzieć? Że mam rację, ja mam rację, on robił źle. Im więcej się modlę, tym bardziej przychodzi takie Boże natchnienie, działanie Ducha Świętego. No tak, on robił źle. Ale ty to mu zwróciłeś w sposób też zły. No, on może mówił źle, ale zobacz, co ty mu powiedziałeś. I tak mnie męczy Duch Święty i męczy. Przeproś go. Ja mam go przeprosić. On mi powiedział pierwszy, on robił źle. A wciąż Duch Święty mi mówi, przeproś go. Za to, nie za wszystko, bo przeproś za to, co ty zrobiłeś źle. Zawsze choćby pięć procent, dziesięć procent będzie twojego, twojej winy w każdym konflikcie.
Strasznie długa była ta droga, ale poszedłem tam do niego. On się na mnie, wchodząc tam, on się na mnie patrzy i no widzisz, już to przestaje, tak mi taki, w taką agresywny sposób do mnie podchodzi. Ja mówię, no wiesz co, chciałem cię przeprosić, no źle zareagowałem, za mocno powiedziałem pewne rzeczy. I ta jego mina z, takiej, z takiego napięcia, jakbym go, jakbym go uderzył, w takim, w takim, w takim szoku na mnie patrzy i on mnie też przeprosił. I e, choć on ma krewki temperament i miał z wieloma potem jeszcze braćmi problemy, ze mną już nigdy. To bardzo pomogło w naszej relacji. E, podszedłem, e, Duch Święty w końcu mnie tam przycisnął, żeby podejść spokojem. E, podejść w inny sposób. Zobaczcie, moi drodzy, jak my sobie tak łatwo e, usprawiedliwiamy się, by patrzeć na innych z wyższością, z pogardą, albo z jakimś taką, e, z nieprzebaczeniem. Zobaczcie, my w Polsce mamy takie patrzenie. A tam są, tam to są Szkopy na, na, na zachodzie, tam są, a na wschodzie są ruskie. Potrafimy sobie żartować, mówić takie złośliwości, na przykład na, in, na innych, bo są inni. Tak naprawdę to jest też moje patrzenie z wyższością. To jest moje patrzenie nie jak ojciec. To nie jest patrzenie, które przynosi pokój, jedność. To jest moje patrzenie, w którym ja się stawiam jako ktoś lepszy. Ile razy Duch Święty mi pokazał w moim sercu takie, takie schematy, które niszczą pokój. Bo ja się postawiłem, no właśnie, ja sobie pozwoliłem na przykład na żarty z tego czy z tego człowieka, albo z tego, z czego nawet narodu. Zobaczcie, moi drodzy, to są wszystko postawy naszego serca, za które potrzebujemy pokutować, przepraszać Pana Jezusa, by skruszyć nasze serce, bo wtedy dopiero przychodzi pokój. Bo wtedy On przynosi pokój do mojego i twojego serca, a z tego rodzi się jedność. <clears throat> Pamiętam taką postawę, która mnie też tak bardzo dotknęła. U nas w Cieszynie faktycznie mamy dużo protestantów, mamy dużo też innych wyznań. Jest taki specyficzny teren. Przychodząc tam do tego Cieszyna, jako młody kapłan, miałem w głowie takie, takie myślenie, no właśnie my to mamy, my katolicy to mamy jedną świętą i prawdziwą rację, oni wszyscy się mylą i oni wszyscy mają myśleć tak, jak i my myślimy.
Jakiś, ileś czasu potrzeba było, potrzeba było Jezusowi, żeby mnie nawrócił. Z takiego myślenia pychy, w którym ja się uważam za lepszego, a wszystkich innych traktuję z góry i ja będę im mówił, co mają robić. Jasne, wierzymy to, że my katolicy, i to jest prawda, mamy pełnię, pełnię wiary, przetrzymujemy tą pełnię tradycji apostolskiej. Ale wielokrotnie spotkałem protestantów, którzy byli dużo bardziej gorliwi niż my, dużo bardziej święci niż my, dużo bardziej rozmodleni niż katolicy, gdzie było widać po ich życiu, że oni naprawdę wierzą w Jezusa. A po nas nie zawsze to było widać. Po nas katolikach, po nas katolikach w Cieszynie. Nieraz zawstydzili mnie swoją pokorą. Pamiętam w więzieniu, gdzie posługujemy, tam też posługują protestanci. Jeden z tych protestantów, którym poznałem go, rozmawialiśmy i mówi, no, że on tak docenia w katolikach, że są pokorni. Mnie to tak dotknęło. On, protestant, mówi, że to widzi tak szczególnie w katolikach, w jaki sposób się modlą, jak działają, że to go ujmuje i to go zachwyciło, jak się pokornie modlą. Ja pomyślałem, ja sobie nigdy nie pomyślałem, żebym się mógł czegoś od protestantów uczyć. Ja zawsze uważałem, że ja wszystko wiem najlepiej. Tak mnie wtedy Pan Jezus dotknął serce, jak pysznie patrzę, z jaką wyższością i nie niosę pokoju. Potem Pan Bóg dawał mi poznawać też tak po ludzku wiele tych, wiele tych osób. Od kilku lat, co jakiś czas się spotykam z niektórymi z nich. I pamiętam, na początku chcieli porozmawiać o Biblii. Rozmawialiśmy i te rozmowy były bardzo owocne, bo przestaliśmy próbować tego drugiego do końca nawrócić, wykazać, że on ma błąd, a ja mam rację, tylko zaczęliśmy się dzielić naszą wiarą. Zobaczyłem po czasie, że oni mm, zaczynają wierzyć bardziej po katolicku. Parę rzeczy sami zobaczyli, że czegoś im brakowało, faktycznie, tu czy tu. Ale mi to pokazało, mi bardzo, mnie bardzo ubogaciło ich gorliwość, ich ogromny zapał do tego, by żyć naprawdę wiarą w codzienności. Kiedy przestałem patrzeć z tego pryzmatu, że tylko ja ich chcę nauczać, zacząłem patrzeć na nich, jak Ojciec na nich patrzy, stało się to dla mnie ubogaceniem.
Drogi bracie i droga siostro, jesteśmy wezwani do jedności. Jedności w rodzinie, jedności w naszej wspólnocie, jedności w państwie, w kościele. Tą drogą do jedności daje Duch Święty przez pokój. Głęboki pokój. Ten pokój się będzie rodził, kiedy my przestaniemy zgadzać się, pozwalać sobie na patrzenie z pychą, wyniosłością, z taką oceną, bez miłości. Paweł mówi cierpliwość, łagodność, one przynoszą pokój, skrucha. Kiedyś w Jerozolimie, idąc sobie drogą w habicie, w szabat, ortodoksyjni Żydzi idą do synagog, szli z dziećmi i te dzieci mi plunęły pod nogi. No, tak robią. W taki sposób się potrafią niektórzy zachowywać. Wiedziałem o tym, więc nie zwróciłem na to uwagi. Poszedłem dalej i poszedłem do takiego kościoła, gdzie spotykają się Żydzi mesjanistyczni, czyli ci Żydzi, którzy wierzą w Pana Jezusa, którzy Go przyjęli. I to było dla mnie niesamowite. Kiedy wszedłem tam do kościoła, to byłem w habicie, oczywiście było widać, że jestem katolikiem, zakonnikiem. To tam witają, jest taka służba witania, wita parę osób. Przywitanie mnie z taką miłością. Potem na koniec była też modlitwa wstawiennicza. Dwie takie Żydówki się nad mną modliły i mówiły z taką ogromną prostotą, że to jest dla nich taki zaszczyt, że one się mogą modlić nad katolickim księdzem, że to jest dla nich, one są z tego bardzo szczęśliwe. Z taką miłością się modliły i zrozumiałem wtedy, w Jezusie pęka mur wrogości. Tutaj ci, którzy są e, też Żydami, ale nie wierzą w Jezusa, to no, zachowują się w agresywny sposób. A ci, którzy poznali Jezusa, e, traktują mnie jak brata, z ogromną miłością. Tam, gdzie jest Jezus, tam nie ma już murów. Tam, gdzie jest Jezus, tam On te mury swoim pokojem zaczyna łamać. Później spotkałem w Cieszynie, w czeskim Cieszynie, jednego z tych Żydów mesjanistycznych i kiedy rozmawialiśmy o tej sytuacji, to on się tak przejął, że jakiś Żyd mi plunął pod nogi. Powiedział, że on mnie bardzo za to przeprasza. Że on jest, jest mu strasznie wstyd i on mnie przeprasza z całego serca. Mi się tak głupio zrobiło. Ja bym nigdy nie, nie pomyślałem o tym, żeby przeprosić któregoś na przykład z Żydów za to, że, że myśmy jako Polacy na przykład źle go potraktowali. A on pierwsze co zrobił, to mnie przeprosił całym sercem. Ogromny pokój, który on miał w sercu, bo żyje w Jezusie, wierzy w Jezusa, sprawił, że był w stanie tak zrobić.
Pamiętam też jedną sytuację, <clears throat> która mnie też tej jedności i pokoju uczyła. Byłem kiedyś w innym klasztorze z innym bratem, który mnie wkurzał. <laughs> Mieliśmy trudną sytuację. Jest nas dużo w klasztorze, to łatwo kogoś takiego spotkać. Denerwował mnie, ja chyba denerwowałem też jego. Trudno mieliśmy relacje. Staraliśmy się na co dzień żyć w zgodzie oczywiście, ale się czuje to napięcie. Tak jak masz w pracy kogoś takiego, albo w domu, czujesz to napięcie, że ono rośnie. Zobaczyłem, potem przestaliśmy być w klasztorze, a ja zobaczyłem, że zostawiłem jakiś uraz sobie w sercu. No bo mi zrobił to, tam o mnie gadał, słyszałem, że o mnie plotkował tam coś, na mój temat opowiadał. Ale zobaczyłem, że ja sobie też na to zacząłem pozwalać. No, no bo on jest tam, albo tam to robił, albo tam taki jest. Zostałem zraniony i sobie zacząłem pozwalać, że to ja też mogę na jego temat coś opowiedzieć, coś, coś tam złośliwości trochę wyciągnąć z jego, przeciwko niemu. I kiedy zacząłem się, e, zaczął mnie Duch Święty pokazywać, że coś jest nie tak w tej relacji, zaczął mi pokazywać, najpierw, żebym zaczął się za niego modlić, za tą osobę, która jest dla mnie trudna. E, zamiast na jej temat gadać, zamiast plotkować, zamiast się wkurzać, żebym się zaczął modlić po prostu za nią. I to był pierwszy przełom. Jak zacząłem się już modlić, to po jakimś czasie Duch Święty zaczął no, głębiej mi w to serce dotykać i mnie no, wzywać. Miałem coraz większe pragnienie iść i z nim pogadaj. Pojedź do niego i z nim pogadaj szczerze. Oj, to przed tym się broniłem. Wiem, wiecie jak to jest. Jak gdzieś taka trudna relacja, nigdy nie gadaliśmy tak naprawdę szczerze, to, to jest taki opór, nie? Bo się trzeba też trzeba przyznać do tego, że na jego temat gadałem. Ale mnie to tak męczyło, chyba z pół roku się broniłem, ale jak się modlisz, to się nie da za długo. Duch Święty cię będzie męczył. Mówiłem się, pojechałem do niego. No i podszedłem tak, tak jak, tak jak gdzieś czułem, że Duch Święty mi podpowiada. Najpierw mu podziękowałem, bo jak się trochę zastanowiłem, to zobaczyłem, że ja mu dużo rzeczy zawdzięczam. Dużo czasu spędziliśmy razem, dużo dobrego od niego doświadczyłem. Później powiedziałem mu o tym też, co mnie boli, że pewne rzeczy trudne, które, które, które były, jedna, dwie, starałem się nie wyciągnąć teraz pięćdziesięciu ośmiu problemów, które, które były. I pierwszą rzecz, którą zrobił, to mnie przeprosił. I mi ręce opadły. Ja myślałem, że on nie zna tego słowa. <laughs> A on pierwsze, co zrobił, to mnie przeprosił. E, tak mnie to dotknęło, było mi łatwo przeprosić też jego za, za to wszystko, co, co też z mojej strony było nie w porządku. Niesamowicie to pomogło w relacji. Mamy dużo lepszą relację. On jest całkiem fajny. <laughs> Ale jakieś uprzedzenie, jakieś nieprzebaczenie, jakaś gorycz, którą pozwoliliśmy sobie, żeby narastała, zabrała pokój i zabrała jedność. Nie zawsze tak jest. Może być tak, że ta relacja jest na przykład toksyczna, że potrzebujesz jakiś zdrowy dystans stworzyć w jakiejś niezdrowej relacji, albo dana osoba wciąga cię do jakiegoś zła, w jakiś sposób aktywnie krzywdzi i nie chce przestać. Może być potrzeba, że potrzebujesz postawić jakąś granicę, ograniczyć kontakt. To jest czasami konieczne. Ale nie pozwól, żeby twoje serce zgorzkniało. Nie pozwól, żebyś ty żył złością, niechęcią, smutkiem, pretensjami, bo twoje serce zranione będzie gorzknieć. Kiedy pozwalamy sobie na to wszystko, to jest tak, jakbym tru-, pił truciznę, myśląc, że to zaszkodzi temu drugiemu. Szkodzisz sobie. To przebaczenie, to skrucha serca, to pierwszy krok, by Jezus uzdrowił moje serce, przyszedł pokój i wtedy przychodzi jedność. Moi drodzy, będziemy teraz stawać przed Jezusem. Stawać w modlitwie, stawać w uwielbieniu. Stań dzisiaj przed Nim z tym wszystkim, co masz w sercu. Ufam, że Ci będzie pokazywał, gdzie brakuje Ci pokoju, gdzie brakuje w Twoim życiu jedności. Będzie Ci pokazywał, gdzie pozwalasz sobie na życie w jakiejś złości, pretensjach, obmowie. Będzie Cię wzywał i zapraszał do tego, by skruszyć serce. Skruszyć serce przed Nim, połamać to serce przed Jezusem. A On będzie swoim balsamem miłości, miłosierdzia to serce dotykał, uzdrawiał i ufam, że będzie to krok, by w Twoim życiu było więcej pokoju i więcej jedności. Jeśli będzie on to w naszych sercach, to będzie ta jedność w naszych parafiach, w naszym narodzie, będzie w końcu jedność w Kościele między nami, którą może zrobić tylko Duch Święty przez pokój. Amen.